Siema, Santiago, witam oczywiście na G cztery, kod promocyjny na lepszej stronie to jest Santi siedem. Z moim kodem masz plus pięć procent do depozytu i skrzynkę Milspec na start dla nowych użytkowników. Przypominam Ci, że korzystanie ze strony jest przeznaczone tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich, a z kodem Santi siedem masz taką skrzynkę Milspec za e, friko. Pamiętaj, że też otwieranie skrzynki wiąże się z ryzykiem otrzymania tańszego skina niż wartość skrzynki. Czasami się tak zdarzy, że trafimy coś słabszego. A dzisiaj będziemy otwierać nowe limitowane skrzynki, także słuchaj, nie wiem, kiedy ten film zobaczysz. Mam nadzieję, że w miarę tutaj go wcześniej wypuszczę, bo miałem też filmy nagrane na zapas, ale miejmy nadzieję, że tutaj postaram się Wam szybciej to wypuścić, bo na stronie są nowe limitowane mm, skrzynki. Comic Book Horror, to trochę taki halloweenowy vibe, nie powiem, że nie. I mamy trzy skrzynki. Jest za dziesięć złotych skrzynka, która już otwieraliśmy ją na streamie, na który ja Cię serdecznie zapraszam, bo streamy są praktycznie no co dwa dni, w weekend to są codziennie. <clears throat> Wicked e, Clown i Mystic Beast. No i słuchaj, dzisiaj te skrzynki będziemy otwierać sobie. Myślę, że na początku tej taniej to pięć sztuk naraz otworzymy. Później przejdziemy sobie na bitwę oczywiście klasycznie. Zobaczymy, co z tej pierwszej nam wleci. Są tutaj te maki, których nie chcielibyśmy zobaczyć, bo to jest najsłabszy skin z tej skrzynki. Z pierwszej jesteśmy dwadzieścia pięć złotych w plecy, więc tutaj e, zaczyna się niezbyt dobrze, <clears throat> ale może na, zaraz nadrobimy tą sprawę. Znowu jeden na pięć skinów. Ile tutaj jest procent szans na trafienie tego najtańszego? sześćdziesiąt sześć procent. Dobra, to jeszcze raz sobie spróbujmy. Wydaje mi się, że teraz poleci coś więcej niż tylko jeden skin. E, zobaczmy, czy nam się uda. Jeden ciągle skin, to to jeszcze raz sobie otworzę. Czemu by nie? Jeszcze raz sobie otworzymy i przejdziemy na tą drugą skrzynkę. Eee, no znowu jeden skin. Dobra, to na bitwach pewnie... Albo dobra, czekajcie, czekajcie. Jeszcze, jeszcze cztery, jeszcze cztery, jeszcze cztery. Spokojnie, wszystko będzie git. No i mamy jeden na cztery, więc teraz lepiej już. dwadzieścia. Ciągle strata. Musimy coś fajnego z tej skrzynki trafić, jakiegoś bangera. Eee, zobaczymy, czy nam się uda zaraz. I jeszcze raz sobie otworzę. Jeszcze raz. Bo te pierwsze, jak widać, średnio rozgrzane. Ja dzisiaj dopiero wstałem w sumie, więc też jestem e, taki przyćmiony. <laughs> Ale zobaczymy, jak nam pójdzie. E, może, może coś fajnego wleci. Jest kałach, jest U S P. Myślę, że całkiem nieźle. Zostawimy sobie skiny, to potem zrobimy kontrakt z nich. Dobra, Wicked Clown, sto sześćdziesiąt złotych skrzynka. cztery na raz, sześćset złotych kosztuje. No dobra, to otwórzmy dwie na raz. Bez compact modu, tak, o, otwórzmy. trzysta dwadzieścia złotych to jest już droższa skrzynka, bo dwa właśnie otwarcia kosztują trzy stówy. Glock Gamma Doppler, to jest chyba Phase trzy. No i fajny skin, delikatna strata na dwóch otwarciach, ale jakbyśmy jedną otworzyli i takiego Glocka trafili, no to byłby fajny profit. Eee, mamy A W P Elite Build. Dawno nie grałem tą A W P w C S dwa, bo oczywiście to są wszystko skiny do C S dwa.
E, tą A W P dawno nie grałem. Prawie Glock, natomiast mamy P dwa tysiące, P dwieście pięćdziesiąt. Dobra, otwórzmy cztery naraz jeszcze te skrzynki i przejdziemy na tą ostatnią, bo ona jest najdroższa, więc chciałbym jeszcze mieć budżet na tą najdroższą. Mamy niezłe skiny, A W P Neo Noir między innymi chyba będzie najdroższa z nich wszystkich. Ja sobie te skiny zostawiam, bo później przejdziemy na tryb kontraktów, który również jest na G cztery. No i przed nami ostatnia skrzynka Mystic Beast i oczywiście jeszcze pójdziemy na bitwę. Więc pierwsze otwarcie Mystic Beasta. Oj, no prawie kosa, na tego Digla mamy e, jaki procent? Mamy na tego Digla szesnaście. Aha, bo tutaj jest, te tańsze skiny są rozłożone na kilka skinów procentowo, no i droższe również. Dobra, to jeszcze spróbujmy raz i przejdziemy na bitwy, bo ta skrzynia droższa, więc e, chciałbym mieć budżet. Mamy Digla czerwonego, fajny Digl do gry C S dwa Crimson Web. pięć stów on kosztuje, to profit. Dobra, to jeszcze raz, e, bo to był Factory New, on bardzo drogi jest Factory New i mamy rękawiczki ze skrzynki Mystic Beast, też profit. Dobra, to jak na razie ta skrzynka najlepsza z nich wszystkich. E, o kurde, to jest dwa koła, to jest dwa koła sto procent. Tak jest, mamy fajny nóż do, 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 do Bowiego, Doppler. Zostawiamy sobie ten nóż, no i mamy w tym momencie profit. Zróbmy sobie kontrakt z tych skinów, które trafiliśmy, czyli na przykład kontrakt polega na tym, że dziesięć skinów wrzucamy maksymalnie do środka i otrzymujemy w efekcie jeden e, zbliżony cenowo, czyli na przykład tutaj mamy wartość skinów tysiąc siedemset i otrzymamy w jednym przedmiocie, a w nie w dziesięciu, jeden skin między w widełkach takich między tysiąc a nawet cztery tysiące złotych. Taka jest jego wartość, więc zobaczymy, jaki nam wypadnie. Oby coś powyżej tysiąc czterysta i będzie fajnie, bo to będzie w jednym skinie. Podpisujemy kontrakt, zobaczymy, co otrzymamy. Otrzymujemy tysiąc dwieście, mogło być lepiej, ale ciągle to jest w jednym skinie, ładne rękawiczki, całkiem, e, całkiem spoko. Można dać znać, czy Ci się podobają w komentarzu. E, zostawię sobie te skiny póki co i przejdziemy na bitwy, na te nowe skrzynki. E, ulubione sobie dodajemy. Zróbmy tak. pięć toksików, pięć tych wickedów i pięć mystików. Dobra, pięć, pięć na pięć, trzy tysiące bitwa, zróbmy ją na trzy osoby, więc trochę ryzykowna, bo oczywiście czym więcej osób w bitwie, tym większa szansa, że ktoś inny wygra, niekoniecznie my, ale staraj, postarajmy się. Postarajmy się tą bitwę wygrać. Postarajmy się tą bitwę wygrać. E, z tym toksikiem to fajna sprawa, bo już e, widziałem pierwszy feedback e, wasz na Discordzie i ta skrzynka, z tego co słyszałem, to wam się podoba i też otwieracie tą dychę właśnie. No bo te budżetowe to wiadomo, że to każdy jest w stanie na to sobie pozwolić. No i jest pierwszy fajny skin, mamy czterdzieści złotych M P siedem dla Chada. Okej, no dla mnie tylko maki, więc chciałbym coś innego użyć też w swoim ekwipunku na G cztery Skins z kodem Santi siedem. Mamy U S P K. Ostatnia skrzynka Toxic Origin. I uwaga, mamy kałacha. Mamy kałacha. Jeszcze musimy nadrabiać, bo oni mają więcej w wartości skinów, przynajmniej ten bot Chad.
O kurde, wziąłem sobie łyka Pepsi Max i nagle wylatuje mi nóż. Już prawie nie złapałem oddechu. Chciałem, kurde, jakoś na to zareagować, ale nóż ze skrzynki za sto czterdzieści złotych. To jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dobry traf. Mieliśmy na ten nóż ile? Sprawdź-, sprawdźmy sobie na szybko. To jest ten nóż. Z pół procenta mieliśmy szansę na trafienie tego noża. Oni też robią fajne skiny ze skrzynki za sto czterdzieści złotych, bo tu jest pięćset złotych skin M cztery jeden S. Rękawiczki. To już jest mniejsze zaskoczenie, bo ta skrzynka kosztuje czterysta czterdzieści złotych w pojedynczym otwarciu i oni trafiają super skiny. Musimy ich, e, gonić, bo póki co chyba wygrywamy w ogóle, ale musimy tutaj stawić czoła. O nie, o nie, bot Crusher nas wyprzedził, na sto procent ma więcej. Uwaga. Redlamilej, proszę Factory New. Minimal wear, dobra, cztery stówy, jeszcze musimy coś nadrobić, jeszcze coś, jeszcze coś fajnego dla nas. Nie wiem, czy to wygramy, wydaje mi się, że Crusher tutaj nas przegonił. Uwaga. No, przegonił nas i to srogo, bo miał sześćset złotych wartości skinów więcej. Wygrywa tą bitwę, bo oczywiście bitwę wygrywa osoba z największą ilością, e, wartości skinów. <clears throat> No niestety tej bitwy się nie udało wygrać. Mam nadzieję, że tobie lepiej pójdzie z tymi nowymi skrzynkami. Daj, daj znać, e, daj feedback jakiś w komentarzu, jak ci się podoba tutaj, e, nowe, e, no, nowe limitowane skrzynki, jak ci się podobają. Ja jeszcze pozwolę sobie tą zadyszkę otworzyć, bo wiem, że będzie pełno chętnych na właśnie tą, e, najtańszą skrzynkę, tą budżetową, więc sobie jeszcze otworzymy ją kilka razy. Prawie Brightwater, to jest bardzo dobry skin. Mm, Teraz mamy trzy skiny, więc całkiem nieźle poszło. I tutaj jest, e, skin do M P dziewięć. Czy trafimy coś, jakiegoś bangera tutaj? Jakiegoś bangera bym poprosił. Jeszcze pięć dych. No ten Galil. Ten Galil też dwadzieścia złotych. Dobra, ostatni raz otwieram tą skrzynkę. Leci nam, e, A W P Phobos. Daj znać, jak Ci się skrzynki podobają. Pamiętaj też, że na stronie masz dzienną skrzynkę do odbioru co dwadzieścia cztery godziny całkowicie za darmo. Jeśli, e, jeśli sobie dzisiaj nie otworzyłeś, to zapraszam Cię na stronę. Jeśli jesteś osobą pełnoletnią oczywiście, to sprawdzaj sobie stronę, bo taka skrzynka jest dla Ciebie do odebrania za darmo, w zależności od Twojego poziomu. Ja mam szósty i z tego dostałem skrzynkę Restricted. I teraz skrzynię Restricted mogę otworzyć całkowicie za darmo, jeśli mi wypadła z dziennego tutaj, e, z dziennej skrzynki. Gdzie jest ta skrzynia Restricted? Tutaj jest. Przy, przy niej jest napisane free, więc możemy sobie kliknąć i otworzyć za darmo taką skrzynkę. Leci nam U S P Cyrex za sze-, za osiem złotych. Całkiem nieźle. I oczywiście też masz skrzynki za, skrzynki za expa. E, czyli jak wbijasz poziom na stronie, to dostajesz klucze do takich skrzynek i potem z tych kluczy, razem z tymi kluczami możesz taką skrzynkę na przykład otworzyć również całkowicie za darmo i te skrzynki są co sześć godzin, e, dla Ciebie do otwarcia. E, serdecznie dziękuję Ci za ten opening. Pamiętaj, że najlepszy kod na stronie to jest kod promocyjny Santi siedem. E, pamiętaj, żeby też wbić sobie na Discorda, discord kropka g g slash Santiago. Tam, e, gromadzi się cała społeczność i sobie często wieczorami albo gramy w C S A, albo otwieramy skrzynki, różne rzeczy się dzieją, także wbijaj, wpadaj. Dzięki za oglądanie, trzymaj się, cześć.